Mnie zawsze tworzenie czegoś interesuje. Lubię, jak coś się nowego dzieje. Lubię po prostu, jak coś jest rozwijane. To mnie na pewno motywuje, tak napędza do pracy. To jest firma rodzinna od wielu pokoleń zajmująca się sadownictwem. Ja odpowiadam za tą część po stronie produkcyjnej. Zawsze się najbardziej cieszę na zbiory jabłek, ale po miesiącu to już tak odliczam, kiedy będzie koniec. No i teraz już mamy ten moment. Pogoda jest coraz gorsza, nie chce się wstawać, dzień coraz krótszy, no to niestety trzeba zbierać jabłka, deszcz co chwilę pada. No ale takie jest życie sadownika. Musi tutaj podążać w zgodzie z naturą żyć i tyle, trzeba się z tym pogodzić. No takich podstaw na pewno biologicznych to się nauczyłem w szkole studiując, ale no takie już praktyki to tutaj, tak, od ojca czy od stryja. To oni to gdzieś tam zaszczepili, rozpoczęli, pewne informacje przekazali, a dalej trzeba samemu rozwijać. Początki to były różne, tak, ale od długiego czasu jesteśmy jednym z najlepszych producentów jabłek w Polsce. Generalnie no, sam pomysł, sama marka jest bardzo pozytywnie przez wszystkich odbierana, chwalona. Bardzo, bardzo się cieszymy, że udało nam się wybrać dobrą drogę.